Cześć busmenki i busmeni. Jak widzicie, Wiktor bawił się kratką. Troszeczkę nam się połamała, dlatego dzisiaj zajmiemy się jej wymianą. Zapraszam. Dobra, to zabieram się za ściągnięcie tej kratki. Jak już widzieliście, część mi wypadła wcześniej, więc to po prostu się wyciąga. Nie ma tam wielkiej filozofii. Tutaj mamy trzy zaczepy. Ja Wam pokażę, gdzie one są, jak już to ściągnę, bo ciężko to jest w ogóle pokazać na filmie. Podkarczamy sobie to śrubokręcikiem. Ok, tak, żeby nam już trochę wyszło, nie? I teraz mamy tutaj drugie. Ok. Dobra, i teraz jeszcze z jednej strony, bo są trzy takie zaczepy. Ok, ładnie wyszło. Teraz Wam pokażę te zaczepy. One są trzy z każdej strony. I jak sobie tutaj wsadzicie ten śrubokręcik, to sobie go po prostu odginacie i lekko wyciągacie. Także jak widzicie, wyszedł cały. No i teraz wezmę nowy. Sobie go założymy i auto będzie w końcu w komplecie. Pyk. Działa, ładnie chodzi. Dobra, jak widzicie, wszystko huczy i buczy. Widzimy się w trasie. Cześć. Podobało się? Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrypcja tutaj na dole, kliknijcie. Czekam też na Wasze komentarze i uwagi. Do zo.